Ja światu, a tak naprawdę sobie życzę tak. Seksu, władzy i pieniędzy.
Bądźmy dobrzy dla siebie i dla innych. Oraz nie ma planety B. Ho, ho, ho.
Doceniajmy każdy dzień, bo każdy dzień ma w sobie coś pięknego. Być może trochę górnolotnie, ale wydaje mi się, że jest to całkiem udane życzenie. Każdego dnia jest coś pięknego.
Bądźmy uważni, zwracajmy uwagę na innych.
No to tak poważnie. To życzę światu pokoju.
Dużo głębokich i spokojnych oddechów.
Więcej brokatu.
Życzę światu uśmiechu.
Życzę światu, żeby przetrwał, żeby wytrzymał pod naporem ludzkiej ambicji i woli wyciągnięcia wszelkich dóbr naturalnych z naszej planety. Więc chyba życzę światu, żeby przetrwał.
Życzę światu pokoju, spokoju i głębokiego, czystego oddechu.
Słuchajcie, życzę światu, wam i sobie cierpliwości, spokoju i szczęścia. Wszystkiego dobrego.
Życzę światu więcej zieleni. O. Tego nam, sobie i Państwu, i Tobie, świecie życzę.
Światu można życzyć chyba tylko jednego, czyli spokoju, zwolnienia bardzo dużego, ponieważ gnający świat niszczy chyba wszystkich naokoło.
Chciałabym i życzę tego, aby każdy człowiek starał się być lepszą wersją siebie. Myślę, że skorzystałam z tego i otoczenie bliższe, i dalsze. A co za tym idzie, myślę, że będzie to dobre dla całego świata.
Świętego spokoju Państwu życzę.
Świecie, nie zwariuj.
Czy ty, Wojciechu, masz jakieś życzenia dla mnie?
Oczywiście, że mam. Mało tego, ułożyła się z tego bardzo pokaźna lista, ale nie chcę zajmować zbyt wiele czasu, więc nastąpi kondensacja. Otóż życzę Ci, żebyś była zdrowa, uśmiechnięta i na czele Radia Nowy Świat dążyła w świetlaną przyszłość.
Bardzo Ci dziękuję, a ja Ci życzę, żebyś był jeszcze piękniejszy, jeszcze mądrzejszy i jeszcze milszy.
O, to ostatnie to jest bardzo ważne, prawda?
Prawda? A Państwu życzę lepszej Polski. Sytuacja na zewnątrz jest taka, że daje nadzieję, że jest to możliwe.
Oczywiście, że się przyłączam do tego, ale też po tym łańcuchu życzeń, które złożyliśmy jako radio Państwu, ja mam życzenie do nas, żeby Państwo nas nie zostawiali, wręcz przeciwnie, żeby rzesza słuchaczy Radia Nowy Świat rosła i podobnie jak my patrzyła w przyszłość śmiało, z uśmiechem i wspólnie.
Zrobimy coś z tym łańcuchem, co?